Allahu Akbar.
Rano musimy pójść do Wiczynie po lekarstwo.
Dealera.
Czaruś, słuchaj, sprawa jest kurwa.
My...
Nic nie mówcie.
Grzecznie, grzecznie, człowieku. Grzecznie.
Macie tu proszę.
Wciągania.
Należy mi się za...
dziewięć bilionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć miliardów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych.
Mieli, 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 cała ośka zapierdala.
Mówię, że należy mi się...
dziewięć bilionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć miliardów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych.
Tak. Skąd wezmę?
dziewięć bilionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć miliardów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych.
Jestem tylko biednym...
Alkoholikiem.
Co? Ty jesteś...
Alkoholikiem. Alkoholików.
Gospodyń mam coś mocniejszego. I to zupełnie darmo. Łap!
Tak. No to dziękujemy.
Podziękowali pięknie i poszli.
Zginiesz, kurwo, w męczarniach.
Prędko. Weź ten woreczek i daj nam obojgu porządnie powąchać.
Pociągnie dziś nos, kapitan Cox będzie walczył całą noc.
Kapitan Cox zajebał w trąbę, a w trakcie zaczęła się moja zwrotka. Jebnęli z nim też jego ziomble, dobrego koksu z ciepłego spotka. Robi się wiosna, wychodzi słońce, nad ranem na trawie pojawia się rosa. Budzi się trzech jebniętych, a ktoś dostał chyba strzała na ryj. A jeśli nie, to go to dzisiaj spotka.
Obróć mnie, żebym nosem był zwrócony do pustego, do pustego pola.
Słuchajcie, kurwa!
Nie po to tu przybyłem,
Albanii.
Ażeby patrzeć na takie marnotrawstwo.
Pojebało cię?
Kim ty w ogóle kurwa jesteś?
Jestem praskim
Karakan.
Mają rozmach, skurwysyny.
A
Teraz mnie wypierdol!
teraz będziemy strzelać do Jiczyna!
Pojebało cię, kurwa, szmata pierdolona?
Nie będę strzelał do Jiczyna za nic w świecie. Nie, nie ma mowy, nie zrobię tego.
Wiedziałem, że nie jesteś gotów na jeden księżyc.
Będzie strzelał!
Nie, nie będę strzelał.
Cię pojebało.
Pierdolę wodę! Dawaj mi wino!
Колбас колбасит соло, колбасер по пояс голый. Колбасер по пояс голый. Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит соло. Пояс голый. Бочка бас колбасит соло. Бочка бас колбасит.